Zachowujemy odpowiedni dystans, pozwalamy zwierzęciu przejść sobie swobodnie, czy nas zaobserwować i sobie uciec, odejść, oddalić się. Ja zawsze mówię, że przede wszystkim nie dokarmiamy w żadnym aspekcie, czy celowo, czy nieświadomie, pozostawiając jakieś tam resztki pokarmu, czy myśląc, że to jest biodegradowalne i wyrzucamy to do lasu, no to nie zostawiamy żadnych takich elementów w przyrodzie. No my w takiej sytuacji też nie powinniśmy podchodzić do tego zwierzęcia, próbować pogłaskać, przytulić, podkarmić. Jeżeli widzimy zwierzę, które według nas jest wygłodniałe, porzucone, samotne, no to również nie ruszamy takiego zwierzęcia, nie podchodzimy, nie dotykamy, nie pozostawiamy swojego zapachu i nie stresujemy tego zwierzęcia. No i też, tak jak już wcześniej mówiłem, nie uciekamy, odwracając się plecami do wilka, ale jeżeli chcemy ostrzec wilka, że ma do czynienia z człowiekiem, bo wilk może też w dzień gorzej widzi od ludzi i może nas nie dostrzec, bardziej polega na zmysłach węchu i słuchu, no to możemy krzyknąć, możemy mu tam pomachać, żeby on zaobserwował ruch.